O, proszę bardzo.
Zamknięte!
Zapraszamy.
Dzień dobry!
Cześć chłopaki, jejku, jaka dżungla.
Hej. Pięknie, nie?
A macie moje listwy, to są listwy do glazury.
Co to będzie z tego?
E, z tych listew razem z wami zrobię lustro. Zauważyłam, że bardzo ciężko jest kupić dużą, złotą, w dobrej cenie ramę do lustra. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam, jak samemu wykonać taką ramę, używając listew do glazury. Narożnych, kwadratowych, bo mają przekrój kwadratu. No dobrze, chłopcy, teraz widzicie, o co mi chodzi? Zobaczcie, to włożymy pod taflę lustra, czyli zrobimy z tego ramę. A żeby ładnie było na krańcach i estetycznie, użyjemy narożników. Tak to będzie wyglądało docelowo, a teraz może odwróćmy, bo będziemy kleić tym piórem montażowym do drugiej strony lustra, do pleców.
Dokładnie tak. Do powierzchni lustra.
Tak jest.
Uwaga, musimy unieść. Ja się od... Chłopcy, przerzućmy to teraz na plecy. Zobaczmy, jak wygląda rama.